Cześć, Tomasz Piotrowski z tej strony. Wpadłem na pomysł, żeby nagrać dla Was kilka filmów, myślę o serii filmów, gdzie omówię Wam, jak trenują największe gwiazdy boksu. Zrobię to na podstawie fragmentów ich treningów dostępnych w sieci. Po prostu pokażę Wam, jak oni trenują i w międzyczasie będę omawiał, co robią, po co to robią i czy to ma sens z punktu widzenia bardziej zawodnika amatorskiego, czy zawodnika na kompletnie innym poziomie wytrenowania. Jeżeli będzie Wam się podobała taka seria, dajcie mi znać pod tym filmikiem, zostawcie łapkę w górę i napiszcie mi, o kim chcielibyście, abym nagrał kolejny odcinek. Będzie to coś kompletnie innego niż sylwetki mistrzów, ponieważ będę patrzył głównie na zawodników, którzy w tym momencie są dużo bardziej aktywni w social media, czyli głównie zawodników młodych. Dajcie znać, co o tym sądzicie i zapraszam na odcinek. Pierwszym zawodnikiem, o którym chciałem Wam powiedzieć, jest mega popularny Ryan Garcia, który w internecie ma multum fanów, tak, multum followersów, udostępnia non-stop jakieś filmiki ze swoich treningów, czy to w garażu, czy teraz razem z ekipą Canelo, także jest o czym rozmawiać. Tutaj akurat trenuje on na gruszce refleksowej, takiej wolno stojącej. Jest to bardzo fajny sprzęt. Ja patrzyłem w ogóle na ten konkretny rodzaj gruszki, czy jest dostępny, bo generalnie gruszki, które możecie kupić na przykład gdzieś tam w Decathlonie czy gdziekolwiek indziej, no, są słabej jakości, są miękkie i to jest kompletnie inny poziom niż ta gruszka, na której trenuje Ryan Garcia. Gruszki tego typu kosztują po 1000 zł i więcej. Więc jeżeli Was stać, no to śmiało możecie sobie kupić. Dla niego to nie jest żaden wydatek, prawda? Więc on może sobie na to pozwolić. On tutaj trenuje szybkość, celność, tak zwane oczko na tej gruszce i przy okazji uniki, więc no timing, tak? Więc tutaj bardzo fajnie polecam. Możecie trenować na zwykłej gruszce refleksowej, zawieszanej góra-dół na gumkach. Tak jak teraz na przykład Ryan to robi. I to jest świetny trening. Możemy trenować na tym szybkość, refleks, dynamikę, timing, tak jak mówię. Możemy to robić w miejscu, możemy chodzić. Jeden z lepszych treningów, który moim zdaniem pozwala Ryanowi być tak dynamicznym i tak szybkim, jak jest w tym momencie, tak? A jak wiemy, jest zawodnikiem bardzo szybkim i ta szybkość, no większość jego rywali spala. Jak to mawiał trener Cus D'Amato. Słuchajcie, no jeżeli chodzi o Ryana, no to wiadomo, że on trenuje w tym momencie z najlepszymi. Bardzo często wrzuca właśnie te filmiki na tej gruszce, bo na tym spędza kupę czasu i to przynosi efekty. Zobaczcie, że rusza się, robi różne kombinacje, różne ciosy, bloki, uniki, przejścia.
Kurczę, no zobaczcie, jak ta gruszka lata i że on cały czas w nią trafia, czy patrzy, czy nie patrzy. Tutaj mamy speedbag, na którym też trenuję. No jest to jeden ze sprzętów, na którym trenowali wielcy mistrzowie, cały czas się go używa i tak naprawdę on służy do tego, żeby złapać szybkość, precyzję uderzeń i też wyczuć nie tylko dystans, ale też mieć cały czas to wyczucie uderzania, tak? A jeżeli chodzi o tarczę, no to zobaczcie, że trenuje on te mocne ciosy na korpus i wręcz przestawia swoich rywali. Zobaczcie, że na tym filmiku Ryan Garcia praktycznie cały czas trenuje albo konkretne sekcje ciosów, albo właśnie na piłce refleksowej. Tutaj właśnie gdzieś na obozie w górach, jeszcze chyba robi wagę, bo gdzieś tam owinięty jest pasem, trenuje szybkie uderzenia proste. Po co to robi? Bo jeżeli chcecie być szybcy, musicie trenować szybko. Po prostu. Tutaj jest bardzo fajne ćwiczenie na refleks właśnie w tym momencie, gdzie ktoś świeci mu laserem, tak, na ścianie i on ma uderzać tam, gdzie zaświeci laser. Bardzo fajne na oczko ćwiczenie i moim zdaniem no rewelacja, bo jest to coś, czego zazwyczaj się nie robi. Kto by wpadł na taki pomysł? Oni wpadli i to daje efekty. Tutaj ćwiczenie na brzuch, w zwisie napięty brzuch, jeszcze uderzenia. Fajny sposób na wzmacnianie brzucha, również polecam wypróbować. W ogóle gdzieś tam stanie z napiętym brzuchem, żeby ktoś drugi uderzał w ten brzuch, bo wiadomo, brzuch można w ten sposób wzmacniać. Ale pamiętajcie, nie róbcie tego, jeżeli chodzi o głowę, bo tacy, że tak powiem, takie asy też były. Głowa się nie wzmacnia od uderzeń, <laughs> brzuch owszem. Zobaczcie, no Ryan jest bardzo dynamicznym zawodnikiem i jak dla mnie rewelacja. No jest szybki, tutaj akurat no jest typowo właśnie na szybkość trening, tak, z gumami. Teraz przejdziemy sobie jeszcze do drugiej sekcji, gdzie Ryan sparuje z Canelo Alvarezem. Zobaczcie tutaj fragment sesji sparingowej Canelo z Garcią, gdzie wiadomo, że no to jest kompletnie inna waga, tak? Natomiast no Garcia jest w stanie tutaj sprawić Canelo problemy, jeżeli chodzi o szybkość, dlatego Canelo chce z nim sparować, bo ta dynamika pozwoli mu się przyzwyczaić do zawodników, którzy będą dużo szybsi. Natomiast dla Garcii taki sparring jest o tyle fajny, że no Canelo cały czas idzie na niego, naciera na niego, jest silniejszy fizycznie i Garcia sobie z takim zawodnikiem musi poradzić. No czasami może się zdarzyć tak, że ktoś będzie właśnie tak na niego szedł. Jeżeli by doszło do jego walki na przykład z Tankiem Davisem, no to przecież Davis będzie cały czas napierał na niego i będzie kurczę dążył do tego półdystansu, żeby zniwelować Atut szybkości Garcii i długości jego ramion. Tutaj chłopaki wymieniali też ciosy na korpus, więc to jest fajne, bo warto sparować też z zawodnikami z różnych kategorii wagowych, żeby po prostu mieć ogląd sytuacji. Jeżeli sparuje się z kimś cięższym, on będzie bił mocniej. Jeżeli jesteście w stanie przyjąć te jego ciosy nawet w kaskach, w większych rękawicach, no to już tak te ciosy zawodników z waszej kategorii wagowej was nie będą, może nie tyle bolały, ale nie będą dla was takie straszne, tak? I w drugą stronę, jeżeli będziecie walczyli z kimś, kto jest lżejszy i będzie szybszy, to będziecie w stanie się mocniej zaadaptować, się szybciej zaadaptować do szybkości swojego rywala, jeżeli okaże się, że będzie od was szybszy, bo będziecie już mieli do czynienia z kimś, kto był zdecydowanie szybszy, prawda? Fajne rozwiązania treningowe, moim zdaniem super rozwiązanie. Tutaj mamy jeszcze kolejny filmik właśnie ze sparingu Canelo z Ryanem, gdzie Garcia tutaj wykorzystuje konkretne rzeczy i tak samo Canelo cały czas stara się po prostu uderzać na korpus, osłaniać swojego rywala, natomiast Garcia stara się wykorzystać zasięg ramion. Tutaj znowuż też razem trenują, już nie na sparingu, ale po prostu robią razem tarcze, robią takie zadaniówki trochę, uczą się ze sobą, bo wiadomo, jeden jest mistrzem świata już zawodnikiem, który tak naprawdę jest na samym szczycie, a drugi na ten szczyt chce wejść i do niego pretenduje. Więc uczą się razem i sądzę, że teraz Ryan Garcia, trenując razem z Canelo i całą jego ekipą, wejdzie na jeszcze wyższy poziom. Więc przyglądajcie się temu chłopakowi, możecie znaleźć naprawdę dużo filmików z jego treningów. Ja osobiście sądzę, że to jest gość, którego warto naśladować. Przede wszystkim wiemy, jak to robić, no bo tak jak mówię, no to jest człowiek bardzo medialny, jest młody, więc ma wielu followersów, można go śledzić, obserwować, jak trenuje i to ma sens. Jeżeli chcecie wejść na wyższy poziom, uczcie się od najlepszych, uczcie się od tych zawodników, do których stylu chcecie się upodobnić, prawda? Bo wiadomo, należy zrobić swój własny styl, ale można czerpać od zawodników, którzy nam się podobają. Ok, myślę, że to tyle na ten odcinek. Jeżeli Wam się podobało, dajcie znać w komentarzach. Chętnie nagram dla Was więcej odcinków z tego typu przede wszystkim. Trzymajcie się, cześć!